I postawił mu płot, żeby nie podglądał mnie z łazien do łazienki. No i ona powiedziała, przepraszam bardzo, ale ja w tydzień nie przypuszczałam, że pani mąż jest na, e, przed, przed, e, przed siódma i jakby było coś takiego, to ja bym takiego wyroku nie dała. I co mam teraz zrobić? I powiedział mi, że mam jechać do domu, że mąż jedzie już w kierunku do domu. Przyjechaliśmy do domu, pojechałam znowu tutaj na komendę z tą taksówką do, do Kudowy. Powiedzieli, proszę panią, to panią ta pani e, prokurator w, w błąd wprowadziła. Mąż jest w Wrocławiu. Czeka to zdjęcie, ja pamiętam znowu. No, wiesz, nie wiem, bo ja się boję, żeby to tylko nie była policja, wiesz? Na razie.
Dzień dobry, pani Danuto, po raz drugi. Przyjechaliśmy do pani na przeszukanie. Nie. Będziemy szukać.
Nie.
Nie, to przymus.
To nawet nie ma o czym rozmawiać.
Proszę mi wyjść z domu!
Pani się uspokoić.
Proszę mi wyjść!
Pa, pani Danuto, po raz kolejny, po raz kolejny.
Sławko! Proszę wyjść mi z domu!
Proszę wyjść.
Proszę mi wyjść!
Pani Danuto, my to zrobimy tak czy inaczej.
Proszę mi wyjść!
Proszę się uspokoić.
Proszę mi wyjść!
Pani Danuto, powiedziałam nie.
Proszę mi wyjść!
Przyjechaliśmy na przeszukanie prokuratorskie.
Proszę mi wyjść! Nie macie prawo!
Mamy prawo.
Nie macie!
Proszę, proszę poczytać sobie.
Proszę mi wyjść! Proszę mi nie ściskać!
Mam.
Proszę mi wyjść!
Dobra.
Proszę mi wyjść! Proszę mi wyjść! Proszę mi wyjść, nie kurwa! Proszę mi wyjść!
Jeżeli pani nie będzie się stosować do naszych poleceń, zostają w stosunku do pani użyte środki przymusu bezpośredniego w postaci kajdanek.
Dobrze, dobrze. Niech pan bierze, niech pan bierze, co pan chce.
Mamy takie prawo. Proszę dać rękę.
Proszę mnie zostawić!
Pani Danuto.
Proszę mnie zostawić!
Pani Danuto, chce pan, żeby pani
Proszę,
Proszę mnie
mąż umarł?
proszę, proszę nie utrudniać.
zostawić!
Pani Danuto,
Proszę mi dać telefon. Ja dzwonię do mojej córki, dzwonię, proszę mi zostawić!
chce pan mi, żeby pani mąż umarł?
Proszę mi zostawić! Proszę mnie zostawić! Natychmiast mnie proszę zostawić! Proszę mnie zostawić!
Dobra.
Wiem.
Halo, proszę mnie zostawić! Proszę przyjechać, Sławku, przyjeżdżaj szybko, broń mnie!
Już.
Pani Danuto, proszę odłożyć.
Pani mi telefon zepsuje, ja czekam na telefon z kliniki.
To proszę odłożyć ten telefon. Tak, my właśnie przyjechaliśmy po męża. Pani mąż może umrzeć, czy pani rozumie?
Nie dostanie pani żadnych leków.
Pani nie chce dać leków. Właśnie, że je wezmę sama.
Nie weźmie pani znikąd. Proszę mi nie wchodzić w butach! Proszę mi nie, ja przed chwilą wyczyszczałam całe mieszkanie.
Gdzie buty? Czekajcie. Pójdziesz pani czemu? Ja
Proszę mnie zostawić.
Gdzie się, gdzie idzie się do tej sypialni?
Nigdzie się nie idzie.
Tutaj albo ten.
Tu?
Pani Danuto, mamy nakaz prokuratorski.
Nie macie państwo w ogóle. Ta pani się pomyliła, bo nie wiedziała, że może jest... Po... Ja dzwonię do mojej siostry!
Ale proszę panią, pani mi utrudnia postępowanie prowadzenie czynności.
Proszę mnie zostawić. Ja dzwonię do mojej siostry. Proszę, Sławek. Ja się nazywam nazwisko panieńskie Sławek. Dzwonię do mojej siostry.
Może pani dzwonić. No.
Ja dzwonię do mojej siostry.
Proszę panią, tu jest postanowienie prokuratorskie.
Halo? Proszę mnie od kajdanków wziąć.
Nie, bo pani utrudnia czynności. Proszę zobaczyć.
Proszę mnie w nie, ja nie będę czytała, ja tylko po niemiecku mnie czytać. Proszę, Sławku, proszę odebierz mnie stąd, bo ja jestem w kajdankach, błagam cię, Sławku. Odbierz ty mnie. No nie wiem, policja mnie wzięła w kajdanki, proszę cię. Przyjechać ty po mnie, proszę cię. Oni mi szukają mieszkanie. Proszę, Sławku, ja nic nie mam, a ja nie potrafię tu wytrzymać. Mnie w ręce ściskają z kajdankami, błagam cię. Przyjeżdżaj szybko, proszę, Sławek. Przyjedź, ale jak najszybciej. Błagam. Proszę mi puścić, bo ja tam mam pieniądze. Ja mam tam pieniądze i złoto. Co pani mi tu szuka? Co pani mi szuka po moim mieszkaniu?
Pójdzie.
Tak jak powiedziałam pani Danuto, ja zabieram wszystkie leki, jakie znajdę.
Nie ma pani prawa zabrać lekarstwa.
Mam prawo. Wszystkie leki, jakie znajdę w domu.
Te lekarstwa są nieaktualne, rozumie pani?
Pani Danuto, gdzie jest y,
Dokumentacja medyczna.
Nic nie ma.
dokumentacja medyczna?
Nie ma nic. Mąż musi jechać do kliniki jak najszybciej. Jak najszybciej z nasercowej kliniki.
Tam
Moja siostra.
Jakąś dokumentację z języku polski?
Nic nie ma pani, tylko niemieckie.
Nie, bo pani...
Proszę mnie puścić, ja chcę iść do kuchni. Proszę mnie puścić.
Ale nie pani, pani się prokuratorowi.
Nie, mnie to nie interesuje, jak zginą mi pieniądze i złoto mi pani pobrała i pieniądze. Nie ma pani prawa mieszkać w tych lekach! A po pani stronę po jednym, po drugim.
Pani Danuto, miała pani okazję wydać
Nie ma pani prawa wyłączać do... To jest na serce, tu pani ma lekarstwo.
Tu są na bakterie, a może w tej chwili jest jakimiś narkomanami w klinice. I proszę mnie puścić, proszę wziąć te kajdanki z moich pleców.
Proszę panią, bo uprzedziłem, uprzedziłem, uprzedziłem panią o tym, że ma się pani stosować do tego.
Błagam, proszę wziąć te kajdanki. Te lekarstwa są bardzo ważne. To są na przeciwbakteryjne.
To proszę mi pokazać, które.
No jak mogę pokazać, jak ja nie mam ręką rozwiązane? Co pani wzięła ze mnie? Przestępstwo zrobiła?
Pani Danuto, ja już mówiłam, my nie będziemy sobie...
Proszę mnie puścić, bo ja jestem chyba chora na serce.
Gdzie są?
Tam u góry mam moje lekarstwa, chodź pani.
Ale gdzie są męża lekarstwa, się pytam.
Tu jest lekarstwo bardzo ważne.
To?
Tu pani ma, proszę wziąć u góry. Proszę mnie puścić z tej, weź mnie pan z tego.
Które?
Weź mnie, weź! Weź mnie pan z tego, bo ja mam serce chore.
Pani się uspokoi.
Weź pan to.
To jest ważne?
Będzie pani spokojna?
Weź to pan, tu jest ważne, u góry to jest ważne.
To?
Nie, to u góry.
Które? To?
To, niech pani naciśnie. Naciśnie, jak mogę nacisnąć?
Dobra, nacisnąć nie, no po co nam to, skoro to jest ważne, zabierzemy po prostu, bo my będziemy na to jechać do kliniki. Pani miała to dowieść.
Jakim rowerem? Po stanie zawałowym mam wziąć?
Przecież mówiła, przecież pani mówiła, że taksówką pojedzie pani za mężem i dowiezie.
Byłam w Płocku, byłam u pani prokurator. I pani to powiedziała, że ona i pomyliła się.
No.
I przepraszała mnie.
Niemożliwe.
Przysięgam. Niech pan nie wierzy.
No.
Czy niech pan zadzwoni do taksówkarza. Ma, ma pan tutaj numer telefonu taksówkarza.
Nie, chodź jeszcze z pani, bo tam jeszcze są leki, nie?
Dzwoni pan.
Dobrze, proszę panią, proszę jeszcze tam, tam są jeszcze leki.
Nie, tam już nie ma nic. To są moje leki.
Ale my, my mamy, pan prokurator, pan prokurator, pan prokurator kazał zabezpieczyć.
Chodź pani tu. Chodź pani tu. Weź mi pan to z ręki.
No, będzie pani spokojna?
Będę spokojna, proszę wziąć. Wziąć mi to wziąć.
Ja napiszę w protokole, że pani utrudniała czynności, w związku z tym zostały założone pani kajdanki na to.
Przysięgam, przysięgam panu, rozmawiałam dzisiaj z panią prokurator, jak ona się nazywa.
Dobrze.
Mam tu numer telefonu od niej. Sprawa, która przysięgała mi, że na...
Niemo, niemożliwe, bo pani prokurator by powiedziała nam, że mamy tego nie realizować.
Nie, powiedziała, ała, ścisnęła mi pani.
No to przepraszam, ale muszę otworzyć. No.
Au, boli to strasznie.
Przepraszam, już się pani będzie ruszać, to... Ale pani...
Proszę mnie puścić. Boże, przecież to mi pani robi z tą ręką. Ała, Jezu, kochany,
No już.
Ojej, to już nie pani nie muszę.
no co pani robi? Ściska mi pani.
Nie połóżmy. Ja otworzę. Czekaj, a ty...
Jezu, kochany, co tu pani zrobiła?
Próbuj wsadzone, ale...
Ała! Z prawej strony ciało pani mi ścisła.
Już się pani uspokoi. No proszę się uspokoić.
O, patrz pani, co pani mi zrobiła.
O, już.
O jest. Patrz pani.
Dobra, daj drugą.
Całą rękę mi pani ścisła.
Dobrze, drugą, drugą otworzymy też, dobrze? Już będzie pani spokojna?
Ja jestem spokojna.
No nie była pani
O pół do
Nie jest pani
spokojna.
szóstej żeście przyszli.
spokojna.
Chodź pani tu.
Nie, no i poczekaj pani, odpinam pani to. Gdyby pani była spokojna, nie utrudniamy. My, my, my mamy, my mamy, my mamy nakaz przeszukania, o który pani...
Chodź pani. Ja pani pokażę, co ja, ja mam tu szpitala. Nie szpital. Chodź,
Ale nie pani, nam zależy na męża lekarstwa.
Na ręce.
Ale my chcemy męża lekarstwa, nie pani lekarstwa.
Moje wszystkie lekarstwa. Ja nie mogę się denerwować.
To po co pani to robi?
Bo dostanę zawał zaraz. Proszę, wyjście do szpitala. Mamy walizki spakowane w poniedziałek. Ja się jestem spodnięta od męża. Proszę bardzo. Tu mam wypis ze szpitala.
Dobrze, pani Danuto, schodzimy na dół, ja chcę leki pana... Y, pana Henryka.
Wszystkie leki pani wzięła. Nie ma nic.
A to są pani?
To są moje lekarstwa. Danuta Wojtyczka.
Dobra.
Proszę zostawić, proszę mi wyjść.
Pani nie pani sobie na...
Wzięła pani wszystkie lekarstwa, a ja się biorę od męża lekarstwo, które na serce jest. Proszę wyjść z mieszkania.
Dobrze, no.
Jeszcze po dokumentację medyczną, bo tam znalazłam.
Nie ma pani.
Jeszcze pani Danuto.
Proszę mi wyjść z mieszkania.
Pani,
Proszę wyjść.
Pani Danuto.
proszę, proszę, jeszcze, jeszcze nie skończyliśmy.
Słucham. Słucham panią. Gdzie pani jest? Gdzie pani w ogóle wchodzi? Jakim prawem pani mi wchodzi?
Zapraszam pani Danuto tutaj.
Gdzie pani jest?
W sypialni.
Słucham.
To jest ważne? To biorę.
Nie ma pani prawa wyjść.
Proszę, wszystko zabieram, mam prawo. Dokumentację medyczną męża, bo widzę, że tu jest. A to co to jest? To jest ważne? Pani jak to ważne?
Pani nie zabija nic nie
To jest dla pani postanowienie prokuratorskie.
Jeszcze nie spotkana, nie pani. Proszę, proszę zejść z mojego domu.
Pani Danuto, coś tego jest tutaj ważne?
Proszę mi wyjść z domu i pieniądze moje zostawić. Jakby tu karetkę do mnie.
Dobrze, proszę.
Proszę mi wyjść i nie szmepać mi po mieszkaniu, bo jak mi zginą pieniądze, to ja panią oskarżę. Rozumie pani?
Tu jest, tu jest koleżanka.
Tu jestem.
Proszę mi natychmiast opuścić moje mieszkanie.
E, dobra, coś jeszcze?
W tej chwili.
O, muszę zapisać, panie.
Proszę wyjść.
Aha, no.
To jest dla pani.
Proszę, nic ja nie biorę, proszę sobie wziąć te dokumenty.
Pani,
Proszę wyjść. Natychmiast proszę wyjść z mojego mieszkania.
Proszę mnie nie popychać, bo znowu pani znowu, bo pani też dostanie zarzut za, nieważ- za naruszenie nietykalności.
Proszę wyjść. Tak? Proszę mi wyjść. Ja bardzo proszę.
To jest postanowienie prokuratorskie.
Proszę mi wyjść z mieszkania.
Mamy dokonać przeszukania.
Tu mieszkam.
Już pani o tym powiedziałem.
Ewa Wojtyczka jest właścicielką, a pan Dewerecki napisał, że odsprzeda Henryk Wojtyczka. Dokumenty sfałszował.
Pani Danuto, proszę się uspokoić.
Wszystko.
Pani mąż może w każdej chwili umrzeć. Czy pani to rozumie?
Ja wiem, wyście do tego doprowadzili.
Nie.
Nie, to pani.
Wyście doprowadzili.
Pani miała dowieść mu leki. Pani się zobowiązała, że te leki dowiezie.
Nie. Nie, proszę panią.
Heniu, policja tu jest, skajdowali mnie.
A poza tym w pani, w pani obowiązku było, w pani obowiązku było te leki wydać.
Wzięli sami, weszli do domu, skajdowali mnie, Heniek.
Nie wydawaj żadnego leku.
Nawet mój Voltaren mi wzięli na mój kręgosłup. Wszystko. Henio, wszystko pozabierali, wszystko z komody, moje lekarstwa i moje pieniądze, wszystko. Rozumiesz?
Pieniądze, pieniądze pani nie
Jakieś wszystko są tutaj, ta pani jest, jeszcze mi szczypnęła ręką. Heniu, pomóż mi, błagam cię, wybierz mnie stąd. Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Wszystkie te leki, no tylko za
Pomóż mi. Oni... Skajdowana jestem. Heniu, pomóż. Zabierz mnie stąd, ja chcę do domu, do Niemiec.
Czekaj, tu jeszcze jakieś leki.
Macie dowód osobisty od mojego męża?
Nie mogę.
Gdzie jest dowód osobisty od mojego męża?
Pani nie dała.
To są moje lekarstwa, proszę mi zostawić moje lekarstwa, kiedy go nabierze.
Pani Danuto, wszystko, wszystko co nie będzie,
Na osteoporozę. Heniu, Heniuś,
wszystko co nie będzie ważne, odwieziemy pani.
Heniu, moje lekarstwa, proszę mi zostawić jedno pudełko, to są podwójne lekarstwa. Heniu, ja mam sześćdziesiąt siedem lat, człowieku, ja jestem po zawale.
No dobrze.
Jezu!
Pani Danuto, pytam się ostatni raz, czy są tu jeszcze jakieś inne leki?
Heniu, ja chcę do domu, błagam cię, zabierz mnie. Błagam cię, Juśku. Patrz na mi szuka po barku, Heniek, po meblach, Heniek, co ja jestem jakimś...
Pani Danuto, pytam się.
Pan Jezu! Heniu, wszędzie mi szukają, ręce mi związali. Kajdankami, ja mam śmieci wyrzucić. Bo jutro czwartek. Zabierz mnie, Heniek. Proszę. Bo Heniuszku. Policja. Jakieś dokumenty. Dwóch, ta kobieta i ten gruby facet. I ta taka gumę gryzie i przycisła mi jeszcze ręce. Ja nie wiem nawet, czy przypadkiem, bo całą rękę jeszcze przycisnęła. Nie to, żeby głowa boli dzisiaj. O Boże. <laughs> Ja to w mieszkaniu tu siedzą, w butach mi wszędzie łazili, ja dopiero posprzątałam. Pro, co? Ratunku, przyjeżdżaj jak najszybciej, błagam cię.
Co, jeszcze bym sprawdziła te szafki nocne.
Ja wezmę normalnie moje ferzyje, ruki, wszystko zlikwiduję, żebyś tylko nas zawieźli do kliniki. Dzwonię normalnie do Adacy, niech nas zabierają stąd. Ja to ani minuty nie chcę być. Błagam cię.
Nie dość, że nam portfel ukradli z pieniędzmi, to jeszcze taka banda mi tu wejdzie do mieszkania.
Kurczę, nie wiem,
Jezu,
I teraz to będą oskarżenia o wszystko, no co mamy zrobić? Nie interesuje pani, że mąż może umrzeć.
Tak, kogo ci dać?
Żeby pilnować, ja bym poszła jeszcze do sypialni sprawdzić tam te szafki.
Kogo? Dobrze, Eniu, proszę bardzo.
Pani Danuto, zapraszam jeszcze ze mną.
Proszę rozmawiać.
Ja nie będę rozmawiać.
Lekarka chce z panią rozmawiać.
Aha, lekarka. Lewandowska, słucham.
Proszę mnie puścić.
To mąż rozmawia. Ja, ja nie będę, panie Henryku, z panem rozmawiać. Oszukano mnie, że dzwoni pani z, z Centrum Specjalistycznego. Pani Danuto, zapraszam ze mną jeszcze.
Boże. Ja z panią nigdzie, pani jest, rządzi się, aby pani tu mieszkała, proszę mi opuścić dom.
Pani Danuto, ja muszę znaleźć...
To jest dom mojej córki. Proszę mi wyjść z mojego domu, z naszej córki.
Pani Danuto, wyjdę, ale potrzebuję wszystkie leki męża. Pani to rozumie?
Nie ma, ma pani wszystkie już leki, jakie są.
Na pewno. A jeszcze proszę podejść ze mną, bo jeszcze potrzebuję sprawdzić w sypialni te wasze...
Wszystkie. Nie ma pani prawa wejść tam.
Mam prawo.
Nie ma już pani wejść.
Proszę ze mną, zapraszam, żeby pani nie
Nie ma pani, ja była
Proszę panią, tutaj,
mówiła, że nie...
pani wszystko wzięła.
tutaj jest, tutaj jest napisane, że mamy prawo.
Wszystko nawet pani moje lekarstwa wzięła.
Tutaj jest napisane, że mamy prawo.
Ale pani moje lekarstwa zabrała na serce.
Bo chciała, żeby pani ten.
Mówiłam, że tylko to.
Pan, pro, pan prokurator powiedział, że mamy wszystkie leki zabezpieczyć, jakie są w domu.
Keniu, słyszysz? Keniek, słyszycie, to moje lekarstwa poszło wszystko, to w torby wielkie, wszystko jak do śmietnika. Keniek, pomóż mi, błagam cię, weź, weź coś zrób. Przecież to jest w końcu Polska albo... No. No.
Bo Heniek powiedział wyjść na ulicę i zacznij wrzeszczeć.
Pomocy! Pomocy!
Pani Danuto,
Pomocy! Oni mi zabierają wszystko z domu!
Pani Danuto, proszę się uspokoić.
Pomocy, błagam!
Pani Danuto, informuję panią, że my jedziemy do kliniki, żeby zawieźć panu Henrykowi leki.
Heniek, słyszysz? Oni to dbają teraz o ciebie. Najpierw cię w kajdanki wywieźli, a teraz mnie i teraz przychodzą i tu wywieszli i oświetlają. Oni mi wszystko, Heniek, nawet te przeterminowania zabrali. Heniek, to są lekarze, oni, oni nie mogą ci dać lekarstwa bez badania serca. Oni muszą zrobić biopsję. Ja rozmawiałam dzisiaj z ordynatorem kliniki. Prędzej muszą zrobić ordynat, or, klinika w Zabrzu albo Wrocławiu musi zrobić biopsję serca. Jeżeli się coś tobie stanie, to powiedzieli, że normalnie...
Jestem na dworze, Heniek, po prostu stoją tu przede mną i, i, i piszą mi normalnie. Czekaj, ja idę normalnie do sąsiadki naprzeciwko.
Pani Danuto, proszę zamknąć mieszkanie, bo powie...
No niech pani się weźmie i pocałuje, pani to okradła mnie, to proszę mi dać okno.
A, znowu do prokuratorowi. Był taki problem.
Jestem obywatelem niemieckim, bo nie nie zrobili, przysięgam. Proszę zobaczyć, od kiedy jest takie coś możliwe. Ten cały czas, co on jest na naszym tym, na naszym podwórku.
Tak? Hmm? No, jeszcze na, na chwilę, proszę pani. Tak. Tak. Ale wzięliśmy sami, no bo nie chciałam się kajdanki zamknąć. Pani Danuto, proszę wrócić tutaj. No tak, tak. No to nie, no komendant, damy radę. Tak. Nie, no damy radę, komendant, tylko oni teraz nie mogli tego opuścić. Te leki które pakowali. No tak, taka jest, no ja wiem właśnie, taka jest decyzja prokuratora, ale to wie pan. No ja wiem, no to widzi komendant. No my między młotem a kowadłem, wie komendant, jak tu jest cyrk? No. No. No zgadza się. Bo powiedziała, że, wyda, że wszystkie leki znalazła w telefonie męża leki. Mhm. No. Mhm. No tak, tak.
Każdy w tych kochani. Niech pani zobaczy, co to jest drogi. Na naszy pociąg musi się pan postawić sobie. Dobrze, kochanie. Uważaj, błagam cię, Heniuśku, błagam cię, uważaj na siebie. Błagam cię, serce, uważaj na siebie. Uważaj na ty przeszczep, Heniuśku. O, kochanie, błagam cię, wracaj jak najszybciej. Bardzo cię kocham.
Dobrze. Proszę bardzo.
Pani na, na pewno wszystkie leki?
To jest oś B R S P S sprawa.
P R dwa N S czternaście sześćdziesiąt osiem.
Stopni.
Tak, dokładnie, to jest ta sprawa.
Tak. To jest ta sprawa.
Dobra, to ja mam ten numer.
Przeprosiła mnie ta pani, powiedziała, nie przysięgała, tylko od pana Dewereckiego miała, że mój mąż upośledza. Chodź pani tylko teraz tutaj do góry. Chodź pani, udowodnię pani, czemu dałam, zmusiłam męża.
Wytrę
Ja i tak mam brudne skarpetki.
O, o, pani, naprawdę.
Ale stopy. Tak, tak, tak.